Witam serdecznie. Dzisiaj na Kopcu dzieje się dużo. Pojawili się nasi przyjaciele, nie tylko z samych Piekar Śląskich, ale tak samo z sąsiednich miejscowości. Mamy dwa stowarzyszenia, Honorowi Dawcy Krwi, mamy Stowarzyszenie Śląskie Klimaty, przedstawiciele grupy SPI, wokalista grupy Oberschlesien, wokalista grupy Full Light, wolontariusze Gwoździa, także naprawdę bardzo dużo stowarzyszeń i grup przyszło tutaj po to, żeby posprzątać nasz heimat, żeby sam zrobić porządek. No jakby nie było, to jest nasza mała ojczyzna i trzeba o to dbać. Pragnę też podziękować Zakładowi Gospodarki Komunalnej, który po raz kolejny wspiera takie akcje społeczne dotyczące sprzątania. Dostarczyli nam worki, odbiorą te śmieci, także duży szacun. Bardzo dziękuję pani Jadzi ze sklepu Metalowiec za ufundowanie rękawic ochronnych, także to też jest mistrzostwo świata. Także no naprawdę to wszystko działa. A władzom miasta bardzo dziękuję. Dostaliśmy klucze tutaj do skrzynek z prądem i dlatego też będziemy mogli tutaj dzieciakom odpalić popcorn. Także po ciężkiej pracy dzieci też sobie tutaj troszeczkę popałaszują jakiś tam maszkietu, czyli popcorn. No, jest fajnie, jest fajnie i mam nadzieję, że będzie tak do końca dnia.
Jesteśmy przedstawicielami Stowarzyszenia Śląskie Klimaty, które to wydaje niedługo przewodnik po Górnym Śląsku i zawsze bardzo chętnie wspieramy tego typu akcje. I pamiętajcie, chodząc do lasu, weźcie ze sobą mały woreczek, do parku, do lasu, weźcie ze sobą mały woreczek i wszystkie śmieci do tego woreczka, a później do kosza na śmieci na parkingu.
Witam, jesteśmy z honorowego dawców krwi HDK Julian z Piekar Śląskich i bardzo interesuje nas ta akcja dzisiejsza, która została zorganizowana przez SPI. Uważamy, że wszystkie takie inicjatywy społeczne organizowane przez stowarzyszenia piekarskie trzeba wspierać, dlatego też tutaj jesteśmy wspólnie z nimi. I chcielibyśmy zaprosić wszystkich krwiodawców i osoby, które by chciały pierwszy raz oddać krew, na naszą akcję, która odbędzie się w dniu jutrzejszym. Proszę też pamiętać, że co miesiąc HDK Julian organizuje taką akcję poboru krwi. Każdy chętny, zainteresowany może przyjść i sprawdzić się, czy może oddać krew. Bardzo serdecznie zachęcamy, ponieważ okres wakacyjny jest bardzo ważnym okresem i tej krwi potrzeba jak najwięcej. Dziękujemy i zapraszamy w każdą pierwszą niedzielę przy parafii Świętej Rodziny w Piekarach Śląskich. Dziękuję bardzo.
Będzie wszystko wypadać. W stronę wieży się obróć. Ile? 3? No, my 4,5.
Witōmy, witōmy, TDH Oberschlesien.
Dariusz Badora, Full Light.
Słuchejcie, tak jest. Piekary to nie Hasiok, to jest akcja Radka Palacza i grupy SPI. My sie dołōnczymy do tyj akcji, sprzōntōmy.
Jak najbardziej.
Jest tak, Darku?
No. No pewnie.
No,
my sōm zawsze, zawsze tutaj z Piekarami, nie?
I pomocni.
Wspieramy.
Także tak samo do wŏs apelujymy ô to, żeby niy śmiecić tych rzeczy, bo tu jest naprawdę dużo, dużo hasiŏ. I zbiyrōmy, wiela my, 20 minut, to my zbiyrali dwa już worki, bierymy nastympne. Także ludzie, jak mŏcie jakeś hasie, niy wyciepujcie tego za ôkno auta, weźcie to, wciepcie to do nojbliższego hasioka, a tego jest tukej w Piekarach dużo. Pani prezydent Umińskŏ-Duraj zaopiekowała sie Piekarami i tego jest dużo, także można to zatrzymać sie, wciepnōńć hasie, a niy wyciepywać za ôkno. Jest tak, Darku?
Ja, patrzcie tak. Kopiec jest kopcym, ale tutaj jest ulica, jest jedna strona, druga, tu jest wszystko zarośnięte. Tego nie widać, bo tego nie widać, ale jak my tam wleźli, to wiela tam było. Multum śmieci, butelek, kupa.
Pełno miechōw. Teraz wziyni my nowe, zanieśli my tam pod gōra i zaś was na dōł i zaczną zbierać. Także prośba do wŏs, apel do wŏs, niy wyciepujcie tego.
Dbojcie o nasze miasto,
biercie to, tak jest, biercie to ze sobōm, jak mŏcie ôdwaga to wypić, to biercie to ze sobōm i to wyciepujcie, a niy ściepujcie tego poza auto, abo niy wiym, no.
Jest fajnŏ pogoda, my by sie tam mogli leżeć kajś na plaży, A sprzōntōmy, bo kochōmy to miasto Chcymy, żeby nōm sie tu fajnie żyło, nie?
a sprzōntōmy. i chcymy pōmōc, tak jest? Także sprzōntejcie i niy ôstawiejcie po sobie nic.
Dzięki.
Co? To jest kobity!
To dawaj, dawaj, dawaj.
No bo to chopie sam, te sōm worki ze śmieciami w ogóle.
No to ty byś myślał. Dawaj, ja idę.
Nie, czekaj. Podjeżdżam do...
Nie, go nie! A pōdźcie sie tymi śmieciami ôbsypiymy. Ale czymu te rynce tak po tych rękawiczkach nie były?
No tak, robota skōńczōnŏ, kupa śmiechu, ale przede wszystkim kupa dobrej roboty. Nazbieraliśmy masę tego, zresztą wy obejrzycie to na zdjęciach, na filmiku. A teraz po dziękowaniu tak naprawdę też musimy trochę odpocząć. Organizujemy ogniska. Ludzie dopisali, mamy super piknik. No i co? Nic ino się cieszyć. Sztuką jest tak naprawdę też nie nazbierać tych śmieci, ale utrzymać ten porządek, który w tej chwili jest. I ogniska, i jak każda inna impreza, która tutaj, że tak powiem, jest sfinalizowana ogniem, jest dzięki pewnej firmie. A tutaj przekazuję teraz Przemkowi, który opowie o tym.
Słuchajcie,
Od samego początku z nami organizuje ogniska firma Drwal, spółka z o.o., Piotr Tasarz z Bytomia. Zapraszam serdecznie do kontaktu również z nim. Jeżeli chcecie drzewo do kominków czy na ogniska, to jak najbardziej zawsze, zawsze wspiera nasze imprezy.